Woda nigdy nie jest zimna. Powietrze może mieć temperaturę minus pięćdziesiąt, minus trzydzieści. Woda może mieć co najwyżej zero. Jeżeli woda jest płynna, to znaczy, że można się kąpać. Sport w moim życiu to jest przede wszystkim przyjemność. Staram się jeździć, staram się biegać, staram się pływać. Ponieważ bardzo lubię pływanie, no to z czasem pojawił się pomysł, dlaczego by nie zacząć uprawiać triatlonu. O zdrowie warto dbać. Jeżeli my nie zadbamy o nasze zdrowie, no to kto inny zadba? Tego mnie nauczono na studiach i to również mówię pacjentom.
Dzień dobry.
Dzień dobry, proszę bardzo, proszę sobie usiąść. Warto dbać o wzrok, ponieważ około siedemdziesiąt do osiemdziesięciu procent bodźców, które do nas dochodzą ze świata zewnętrznego, dochodzi przy pomocy oczu. Miałem wadę wzroku w postaci krótkowzroczności i była to krótkowzroczność dosyć wysoka, bo na poziomie minus siedem przecinek siedemdziesiąt pięć i minus siedem i pół. Biegając mogę używać korekcji okularowej. Jadąc na rowerze w większości przypadków też mogę używać korekcji okularowej, ale okulary były już dla mnie niekomfortowe. Przerzuciłem się na soczewki kontaktowe. Niestety problem z soczewkami kontaktowymi pojawiał się w momencie, kiedy chciałem pływać. W przypadku sam-, samego treningu pływackiego na basenie zawsze można też używać takich okularów pływackich, które mają różną korekcję na jednym i na drugim oku. Natomiast to się nie sprawdza podczas zawodu. W momencie, kiedy te okulary pływackie z korekcją zdejmuję, to już po-, praktycznie nie widzę, gdzie biegnę i w tym momencie wchodziła w grę już tylko i wyłącznie korekcja operacyjna wady wzroku. Zabieg przeszedł całkiem sprawnie. Czy odczuwałem jakikolwiek ból podczas zabiegu? Nie przypominam sobie.
Pacjent, który ma wadę wzroku, musi przyjść na kwalifikację. Ta kwalifikacja jest to bardzo dokładne badanie całego oka, ostrości wzroku, ukształtowania rogówki, przedniego i tylnego odcinka oka. Pacjent w trakcie tego badania kwalifikacyjnego może dowiedzieć się naprawdę wiele o swojej wadzie i o metodach, którymi możemy mu tą wadę skorygować. Często zdarzam się z opinią, że pacjenci mówią, ale czytałam, czytałem w internecie, że to jest zła metoda, że tu mamy dużo powikłań, że nie mogę wrócić do pracy na drugi dzień. Czyli jakby podają zupełnie nieprawdziwe informacje. Chirurgia korekcji wad wzroku, czyli usuwania wad wzroku, istnieje na świecie od ponad dwudziestu lat. Zmienia się precyzja tych urządzeń, zmienia się technologia. Wszystko idzie w tym kierunku, aby pacjent był najbardziej bezpieczny, aby pacjent miał najbardziej precyzyjnie usuniętą wadę wzroku. To jest takie endoskopowe operowanie oka, bez nacinania, bez otwierania gałki ocznej. W większości przypadków jest to zabieg jednorazowy. Pacjenci na drugi dzień mogą wrócić do swoich normalnych czynności. Jak zaczynałam operować dwadzieścia lat temu, były to zupełnie inne metody. W tej chwili my możemy mu rzeczywiście pomóc.